Dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj przygotujemy pyszny obiad, frykadelki w pysznym sosie camembert. To danie, które przygotujemy w około trzydzieści minut. Jest bardzo smaczne i doskonale sprawdzi się zarówno na co dzień, jak również na niedzielny obiad. Składniki do przygotowania. pięćset gramów mięsa mielonego, ja mam mięso mielone z szynki, jedna średnia cebula, jedna łyżka natki pietruszki, dwie płaskie łyżki kaszy manny, jedno jajko, sól i pieprz do smaku, trochę mąki do otoczenia frykadelków i tłuszcz do smażenia. Składniki na sos: sto dwadzieścia gramów sera camembert, cztery małe pomidory lub kilka koktajlowych, trzy cztery łyżki śmietany, jedna główka czosnku, dwie trzy łyżeczki oliwy z oliwek, sól i pieprz do smaku. Do czosnku dodaję dwie lub trzy łyżeczki oliwy i mieszam czosnek z oliwą. Wykładam czosnek na blachę do pieczenia. Resztą oliwy smaruję pomidory i ser. Przyprawiam pomidory solą i pieprzem. Tak przygotowane pomidory, ser i czosnek wkładam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na około piętnaście dwadzieścia minut. W czasie, kiedy składniki na sos się pieką w piekarniku, przygotuję frykadelki. Do mięsa mielonego dodaję cebulę, pietruszkę, jajko, kaszę mannę.
Dodaję około pół łyżeczki pieprzu i około jednej płaskiej łyżeczki soli. Mieszam na jednolitą masę. Dzielę masę na dziesięć porcji i z każdej formuję pulpecik, który otaczam w mące. Tak przygotowane frykadelki układam na patelni z rozgrzanym tłuszczem. Smażę pod lekko uchyloną pokrywką na średnim ogniu z obu stron na złoty kolor. Frykadelki dosmażają się z drugiej strony. Ser i pomidory są już upieczone. Teraz przygotuję sos. Do wysokiego naczynia przekładam ser, pomidory i czosnek. Dodaję trzy do czterech łyżek śmietany. Przyprawiam solą i pieprzem. Blenduję na gładką masę. Sos jest już gotowy. Frykadelki są usmażone i możemy podawać obiad. Szybki, pyszny i łatwy do przygotowania obiad mamy już gotowy do podania. Przygotowanie tego obiadu zajmuje około pół godziny. Serdecznie polecam. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.